Lynk & Co 900. Samochód konkurencyjny dla Volvo XC90, ale więcej, więcej nowinek. Zobaczcie na ten front i animacje, które możemy sobie wyświetlić w tym aucie. Hybryda typu plug-in o mocy 630 koni i zasięgu łącznym około 1400 km. Bardzo zaawansowany technologicznie samochód, również bardzo mocno wyposażony. Nagłośnienie Harman Kardon Performance, duże ekrany, dwa oddzielnie zarządzane ekrany dotykowe, dwie ładowarki 50W, ale to już jest standard w tych samochodach, wentylowane, podgrzewane, masowane fotele zarówno kierowców, jak i drugiego rzędu. Mamy bardzo dużo pytań o to, czy można wyposażać te samochody w hak holowniczy. Tak, jak najbardziej jest taka możliwość. Klapa rozkładana automatycznie podwójnie. To jest opcja haka, tu jest opcja obniżania zawieszenia. Tutaj widzicie możliwość konfiguracji tych samochodów. Do wyboru mamy 5 kolorów zewnętrznych oraz 3 kolory wewnętrzne. Jeżeli zainteresował Ciebie ten samochód lub inne auto z Chin, zapraszamy do kontaktu autopunktmlawa.pl.